Tak oto przed 5 laty Wilno obchodziło 15-lecie odrodzenia polsko-litewskich stosunków dyplomatycznych. Polska uznała niepodległość Litwy 26 sierpnia 1991 roku i już we wrześniu oba kraje rozpoczęły nowy rozdział wspólnej historii. Półtorej dekady później strategiczne partnerstwo już w ramach Unii Europejskiej i NATO, uściski prezydentów i marszałków, intelektualistów i ministrów, wspólna modlitwa w katedrze wileńskiej i parada wojskowa na placu katedralnym, okrągły stół polsko-litewskiego pojednania, a dla młodzieży koncert polskich i litewskich gwiazd.
Išvažiuotų 253 šimtus
Krótko mówiąc, sielanka z rozmachem.
Bosui Arnoldo.
Oddział Wojska Polskiego maszerującego na placu katedralnym w Wilnie, kto by w ogóle o tym pomyślał?
A tak oto Wilno uczciło dwudziestolecie tychże stosunków. Kameralne spotkanie w litewskim MSZ przy okazji wręczenia resortowych odznaczeń dla pierwszych polskich dyplomatów na Litwie. Z drugiej strony przyjęcie w ambasadzie RP i wystawa ilustrująca pierwszą pięciolatkę odradzających się stosunków wolnej Polski z odzyskującą wolność Litwą.
Ja nie powiedziałbym, że po cichu i skromnie, bo odbyli się nawet kilka imprez. Jedna w Warszawie, jedna dzisiaj w Wilnie w MSZ-cie. Ambasada Polska w Wilnie też zorganizowała wystawę. Głośno było o tym dwudziestoleciu.
A wszystko to w cieniu polsko-litewskiego ochłodzenia, protestów litewskich Polaków i nagłych spotkań premierów.
Największy prezent na to dwudziestolecie to jest właśnie ten nasz bardzo taki otwarty i przyjacielski dialog, który notabene rozpoczął się w niedzielę spotkaniem naszych premierów.
Ten dialog się nie udaje na szczeblu rządowym w tej chwili. Może po tym spotkaniu w Połądze tam jakiś kanał się odblokuje. Natomiast ważne jest, jak ludzie będą się wzajemnie postrzegać, Polacy i Litwini. I tutaj, żebyśmy nadrabiali tej płaszczyźnie kulturalnej, naukowej, to, co się może psuje w innych płaszczyznach.
Czyżby źle się działo w partnerstwie strategicznym? Ponoć 20 lat temu było gorzej.
Pamiętam swoje pierwsze lata na Litwie. No jak mnie raz w tygodniu Wilnija ogłaszała persona non grata, Woruta wypisywała różne rzeczy na mój temat. Poseł Ozołas też mnie wyrzucał co drugi tydzień z Litwy. Jakbyśmy parafowali traktat, to była nawet taka pikieta pod parlamentem litewskim z transparentem, czy Brazauskas odda Wileńszczyznę panu Widackiemu. No, to po podpisaniu deklaracji, która o 2 lata wyprzedziła traktat, na Litwie odwołano przewodniczącego Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych.
Winiąc go za tą deklarację, że to był taki, że zrezygnowano tam z potępienia generała Żeligowskiego. Natomiast po stronie polskiej, ale polskiej na Litwie, było oburzenie, że profesor Skubiszewski na kolanach podpisywał deklarację. Czyli obie strony były, nacjonaliści obu narodów byli niezadowoleni.
Zresztą, czy to wznowienie stosunków jest najważniejsze? Za pół roku będzie 20. rocznica pierwszej polsko-litewskiej deklaracji, a za 3 lata traktatu o przyjaźni. Jeden z sygnatariuszy tego traktatu chciał kiedyś pojechać na Litwę rowerem.
Spełnia się moje te pragnienie, które wtedy im tu powiedziałem, że chciałbym dożyć takich czasów, w których przejadę przez granicę polsko-litewską na rowerze bez hamulców, bez światła, bez dzwonka i nikt mnie nie zatrzyma. Właściwie już można tak zrobić. Więc spełniło się wszystko.
Oj, chyba nie wszystkie marzenia się ziściły, skoro prezydent rowerem na Litwę nie przyjechał, a z okazji dwudziestolecia stosunków odmówił nawet przyjęcia wysokiego litewskiego odznaczenia Orderu Witolda Wielkiego na znak solidarności z litewskimi Polakami.
Prezidentė dekretą pasirašė birželio mėnesį ir mes tikėjomės, kad mes prezidentą Valensą galėsim apdovanoti
Pani prezydent podpisała dekret już w czerwcu i planowaliśmy, że wręczymy order w lipcu, w dniu koronacji Mindauga, gdy obchodzimy święto litewskiej państwowości.
per Mindaugo karūnavimo dienai skirtą priėmimą.
Ale wówczas prezydent chorował, miał zapalenie płuc, więc sprawę odłożono i dziś dostałam taki list.
Tačiau jis tuo metu sirgo, sirgo plaučių uždegimu ir mum atsakymas buvo toks, tikrai tikėjau, žmogus, kai turi plaučių uždegimą, tai yra geriau būti lovoje ir nevažinėt kažkur tai.
Lech Wałęsa to postać wyjątkowa w dziejach Polski i niezwykle zasłużona dla relacji polsko-litewskich. Chylę przed nim czoła i szanuję jego decyzję.
Va, tai tiek mes žinojom tai dienai, o šiandien gavom tokį laišką.
W ciągu minionego dwudziestolecia wspólnie dążyliśmy do osiągnięcia strategicznych celów, których realizacji podporządkowaliśmy pozostałe kwestie. Teraz jednak nadszedł czas, aby spojrzeć na dzielące nas sprawy, do których należy delikatne zagadnienie relacji praw mniejszości narodowych.
Stosunki są normalne. A oceniając dwudziestolecie, to po prostu podczas spotkania premierów, ja nie wiem, czy to znalazło oddźwięk w prasie, ale premier Tusk powiedział, że to jest przykładem dla innych państw Europy. To dwudziestolecie.
Jeśli nie ma rzetelnego, uczciwego dialogu, w którym się również podejmuje sprawy trudne, a sprawy akurat mniejszości są zawsze sprawami trudnymi, gdy się często koncentruje tylko przy oficjalnych okazjach na szampanie i okrągłych, gładkich przemówieniach, odsuwając sprawy trudne na bok, to one kiedyś się pojawią, tak? Więc jak brakuje takiego dialogu, a brakowało przez ostatnie lata, no to gdy się pojawił problem, to nagle wszystkie strony są zaskoczone, tak? Jak on jest straszny, niebezpieczny, jak demoluje nasze stosunki, no ale sami jesteśmy sobie winni.
A już dziesięciolecie stosunków miało być przełomowe. Premierzy Polski i Litwy już w 2001 roku zapowiedzieli, że z litanii polskich problemów pierwsza pod nóż pójdzie kwestia pisowni nazwisk. Na obchodach 15-lecia wydawało się, że teraz to już naprawdę ruszy. Wola władz Litwy była po prostu murowana.
Noriu
Chcę tu dziś zapewnić, że wciąż istniejące problemy nie negują naszego podstawowego założenia. My szanujemy prawa mniejszości i chcemy uniknąć jakichkolwiek niejasności, a te lokalne nieporozumienia naprawdę zostaną rozwiązane. Ruszyć miały nie tylko problemy litewskich Polaków, ale i epokowe projekty nowej Rzeczypospolitej komunikacyjno-energetycznej.
Bliskość geograficzna nie oznacza bliskości, którą określił może niezbyt celnie, jako infrastrukturalną. Brak dróg, brak kolei, brak połączenia systemów energetycznych, to wszystko trzeba przełamać i wtedy powstanie tutaj w centrum Europy taki organizm, oczywiście podzielony na dwa państwa, bo ta odrębność zostanie zachowana, który liczy jednak ponad 40 milionów ludzi, około 370 tysięcy kilometrów kwadratowych i sięga z okolic Dźwiny aż po za Szczecin.
Mówiliśmy tutaj o wizjonerach tej części Europy, o Giedroyciu, o Janie Nowaku-Jeziorańskim. Mówiliśmy o przyjaciołach Litwy, takich jak Marek Karp, Bronisław Geremek. Jak tych ludzi zabraknie, to się okazuje, że potem jest trudno nawiązać dialog. Mam wrażenie, że po stronie litewskiej też sytuacja polityczna, ekonomiczna no nie skłania do wizjonerstwa i do otwartości. Dziś tematem jest głównym sprawa mniejszości polskiej na Litwie. I o tym trzeba rozmawiać, ale też o tym powinni rozmawiać Litwini z Polakami tutaj, właśnie w Wilnie, a niekoniecznie za pośrednictwem Warszawy.
Wygląda jednak, że zgodnie z ostatnim sondażem wśród mieszkańców Litwy wszystkiemu winni są liderzy litewskich Polaków, którzy już wtedy, 5 lat temu, wykrakali przyszłość polsko-litewskich stosunków.
Mamy nadzieję, że kolejne 15 lat, 30-lecie będziemy już obchodzili może bardziej uroczyście, nie tylko na zewnątrz, ale może coś i w duszy zagra.